Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jest to odcineczek z Q&A. Witam serdecznie wszystkich. No i jest to specjal z okazji 1400 subskrypcji. Już tam parę tygodni temu chyba wybiło to 1400 subskrypcji, chyba z 2, 3 czy 3 tygodnie. No i chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować za łapeczki, za subskrypcje, za to, że jesteście. Dziękuję również donatorom. Wszystkim dziękuję. Również chciałbym podziękować moderatorom za pomoc w kanale. No i co? Myślę, że możemy sobie przejść do pierwszych pytanek. No i mamy tutaj pytanka od Grinka, także przejdźmy sobie do tych pytanek. Czy masz samochód w realu? Tak się właśnie składa, że no nie mam. Ogólnie niedługo mam urodziny, kurde, będę pełnoletni niedługo, za tydzień. No, tydzień, 15 marca. Nie wiem, kiedy ten film się ukaże, ale ja to nagrywam 7 marca. No i 15 marca będę już miał, kurde, 18. Ach, jak to zleciało, powiem wam, kurczę, szybko. Ile masz lat? No właśnie, <laughs> przed chwilą odpowiedziałem. Czy lubisz kolor zielony? Bardzo lubię, jest to jeden z moich ulubionych kolorów ogólnie i mega mi się podoba. Lubię właśnie takie rzeczy, na przykład zielono-czarne, to spoko wygląda, tak jak kurczę malowanie firmowe. A czy tam jeszcze, czy mam samochód w realu? No to nie mam. Nie mam jeszcze prawa jazdy. Ale może w tym roku się uda zrobić prawo jazdy, zobaczę, kurczę, jak to wyjdzie właśnie, jak to z tą chorobą będzie u mnie. Nie wiem, zobaczę. Także dziękuję za twoje pytanka do Q&A, no i pozdrawiam serdecznie również. Pozdrawiam ciebie, kurczę, i rodzinkę. No i przejdźmy sobie, tutaj mamy kolejne pytanka. Jakie są twoje ulubione kolory? No to właśnie zielony, tak jak już mówiłem, i lubię też niebieski kolor. To są moje takie dwa ulubione kolory. Czy kiedyś wróci stara seria, na przykład Scrap Mechanic GTA? Miałem to w planach, mam w planach ogólnie. Myślę, że kiedyś wróci, na przykład Scrap Mechanic. Zobaczę, jak to tam się potoczy, ale myślę, że jeszcze kiedyś będzie Scrap Mechanic, a GTA też raczej będzie kiedyś. Także zobaczymy. Czy pokażę swoje wszystkie gry na Steamie i ich godziny?
O, no spoko pomysł to jest ogólnie na taki kurczę odcineczek. Mogę kurczę pokazać w jakimś tam odcinku. Taki specjalny odcineczek nagrać i tam pokazać, ile mam godzin kurczę w grach i jak to kurczę tam wygląda i co mam w ogóle za gry. Także myślę, że raczej będzie taki filmik z tych pokazywania gier na Steamie. No i mamy kolejne pytanie, dlaczego zostałeś youtuberem? Generalnie zacząłem przygodę z YouTube'em z twoim fanem. Jest to, jak ktoś nie wie, mój kolega z Reala. W 2016 roku bodajże założyliśmy kanał, no i nagrywaliśmy tam gry na telefonie. Minecrafta, kurczę, jakiś kurde bus symulator, coś tam, nie wiem, kurde, już nie pamiętam, to było tak dawno temu. No i spodobało mi się to, miałem ogólnie parę kanałów. No i jakoś mi się to spodobało i bardzo lubię to robić, lubię nagrywać, sprawia mi to przyjemność, no i bardzo lubię nagrywać. No i właśnie tak to wygląda. No i pozdrawiam również, pozdrawiam kurczę. Także dziękuję za pytanka. Kolejne pytanka to są od Ten Typ Fortix. No i w jakiej miejscowości mieszkasz? A, no tego nie powiem, ale powiem, że w województwie pomorskim. Co mogę więcej? No, powiem, że Chojnice są 40 km ode mnie. Także tutaj taka ciekawostka. <laughs> No, czy lubisz pociągi? Bardzo lubię pociągi, interesuję się pociągami. Tata też dużo mi opowiadał właśnie o pociągach. On w dzieciństwie często tam w 80. latach jeździł pociągami. No i dużo opowiadał też, parę znaków znam kolejowych też, kurczę, nauczył. I lubię ogólnie pociągi, interesuję się pociągami. No i kolejne pytanko to jest, jaki chciałbyś samochód? No nie wiem, na taki pierwszy samochód to jakiś, no słabszy, nie? Taki, żeby był jakiejś pracy, czy do miasta, tam coś takiego. Nie wiem, może jakiegoś Golfa, czy tam, kurczę, Audi jakieś. Nie wiem, zobaczy się. Pozdrawiam, szybkiego powrotu do zdrowia. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam również. Dziękuję za twoje pytanka. Czy chciałbyś mieć już 18 lat? Pytanko od Janka teraz. No kurde, niedługo będę miał 18 za parę dni. No, także kurczę, już blisko. Co pierwsze, płatki czy mleko? Ja generalnie zawsze płatki. No bo tak jak sama nazwa wskazuje, płatki z mlekiem. No a nie mleko z płatkami. No, ja zawsze płatki, potem mleko.
Tak czy nie? Nie wiem. <laughs> No, także dzięki za twoje pytanka. Kurde, 5 minut tutaj myślałeś. To nieźle. Pozdrawiam również. Pytanka od pana Orbita. Witam, no witam, cześć, siemka. Ulubiony gazowany napój. Ja generalnie nie piję tak za bardzo gazowanych napoi. Wodę szczególnie piję, niegazowaną. Bo kurde, zdrowa jest. No ale taki, no jak już bym miał wybierać, to chyba no Pepsi chyba albo Mirinda, coś takiego. Myślę, że z tych dwóch. Adidas czy Nike? O, trudny wybór. Obydwie firmy są spoko, ale chyba bardziej Nike mi się podobają. Jaką wiarę wyznajesz? No, jestem oczywiście wierzący. Nawet powiem, że z twoim fanem ministrantami jesteśmy. No i kurczę, tak to wygląda. Co sądzisz o Fortnite? No, grałem kiedyś z moim kuzynem Powerem PCW. Na pewno starsi widzowie go kojarzą. On się ogólnie nie ukazuje jakoś na kanale za bardzo, nie pisze, ale pomaga mi w sprawach takich technicznych właśnie bardziej i podpowiada różne tam rzeczy. No i grałem właśnie z nim chyba z 4 lata temu, no i no nie jest to ogólnie jak dla mnie zła gra. No, nawet już tam, kurde, nie pamiętam za bardzo, jak to się grało. No, także no średnia gra taka dla mnie ogólnie. Wolę Minecrafta niż Fortnite ogólnie. Lubisz słuchać SB Mafia? Nie, nie słucham takich rzeczy, nie słucham rapów i szczególnie lubię słuchać lata 80., 90., właśnie takie starsze zespoły Kombi, Lady Pank, Papa Dance, Michael Jackson, kurczę, Modern Talking, no i wiele więcej. Coca, co? Czekaj. <laughs> Cola Zero czy zwykła cola? Nie, Cola Zero to tak nie za bardzo, także zwykła. Dziękuję za pozdrowienia i twoje pytanka i pozdrawiam również. Pytanka od teraz moderatora Barkusa. Lubisz mnie? Tak, Barkus. Lubię ciebie. Co sądzisz o mikrofonie Zygfryda? No nie wiem, o co tu chodzi. Będzie kiedyś live z kamerką na kierownicy? Oczywiście, ja ostatnio o tym myślałem i będzie live z kamerką. Nie wiem kiedy, ale na pewno jeszcze będzie, kurczę. Muszę, kurde, odkopać tą kamerkę, zobaczyć, bo dawno nie było używana, kurczę. I zobaczyć, jak ona tam działa, skonfigurować. Także będzie kiedyś z kamerką na kierownicę. Będzie seria z Olimpiady na serwerze Minecraft. No myślę, że jakieś odcinki będą w przyszłości na tym serwerze. Jakieś tam zawody można urządzić czy coś. Co sądzisz o przetransportowaniu? No tutaj się nie wypowiem za bardzo na ten temat, bo nie jestem za bardzo w temacie. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, co byś zrobił?
Kurczę, ciężkie pytanie, bym musiał nad tym dłużej pomyśleć. Także no, na te dwa pytanka za bardzo teraz nie odpowiem, bym musiał kurczę, przemyśleć. No i dziękuję za pytanka. Dziękuję wszystkim za pytania. Jeszcze raz wszystkim bardzo chciałbym podziękować, że jesteście, za łapeczki, subskrypcje. No i zapraszam na moje poprzednie materiały. No i do usłyszenia wkrótce. To tyle w tym odcinku. Na razie, do usłyszenia. Pa, pa.